Na zachodnim brzegu Indii była wyspa Szalmali. Mieszkał tam Dronachala, który był królem wszystkich wzgórz. E, I ten król wszystkich wzgórz miał syna o imieniu Giriraj. Pewnego razu mędrzec Pulastya Muni przybył, aby zabrać Giriraja z sobą do Varanasi, do swojego ashramu. Najpierw Giriraj opierał się, nie chciał za bardzo udać się w tą podróż, ale ostatecznie zgodził się pod jednym warunkiem, że Pulastya zabierze go i go nie postawi nigdzie na ziemi, bo jak tam, tam gdzie go postawi, tam już zostanie. Tak jest. No i zaczęli lecieć dzięki mistycznym siłom Pulasti Muniego i przelatując nad Vrajabhumi, nagle Giriraj zwiększył swoją mm, masę, swój ciężar. E, Pulastya Muni nie był w stanie udźwignąć już takiego ciężaru, więc postawił Giriraja w Vrajabhumi. E, no i niestety żadną siłą nie był w stanie go zerwać do następnego lotu. Wtedy wpadł w złość i przeklął Giriraja, że każdego dnia, dziękuję, Giriraj będzie się zmniejszał o wielkość ziarnka, hmm, jak to się nazywa? Gorczycy.
Przyjechaliśmy prosto z Wrocławia, z programu. Z... Wczoraj był bardzo duży festiwal w świątyni we Wrocławiu. Było mnóstwo devotees. Nie liczyłem, ale przynajmniej ze sto pięćdziesiąt, jak nie więcej osób było. Rodziny, dzieci, taka odwrotność temple z, z Bostonu, bo tam większość jest Hindusów, mniej białych, a tutaj trzy osoby chyba z Indii były, takie małżeństwo, jeszcze jednego Hindusa widziałem. Także takie, takie ciekawe spostrzeżenie z mojej strony. I czasami się łapałem na tym, że w czasie bhadżanu, jak ktoś się tam odezwał, to po prostu ta, taka reakcja, o, Polacy. <laughs> Wszyscy są Polacy. Ale bo, bo się rzadko zdarza gdzieś na przykład w Stanach w, tem, w temple usłyszeć polsk, polską mowę, nie? I taka, to kilka razy się złapałem na tym, o, Polacy. <laughs> No i bhadżan był niesamowity, była cała masa bębnistów, mrdangistów i, i gitarzystów, i wokalistów. I cała temple dudniła, było naprawdę świetnie. Także przyjechaliśmy trochę z nadwyrężonymi strunami <laughs> głosowymi, ale myślę, że wszystko będzie w porządku.
Gitarowymi też. To była, to była rozgrzewka po prostu.
<laughs> I gitarowymi <laughs> to była rozgrzewka.
Nie zerwałem struny.
<laughs> A no właśnie. Także w ogóle bardzo fajnie, cieszymy się, że możemy z Viryavanem po tylu, tylu latach y, tułaczki, <laughs> mogę powiedzieć, na emigracji, że zawsze myśleli, zawsze mieliśmy takie pragnienie, żeby grać w Polsce i dla polskich devotees, dlatego że jest inny odbiór, inny odbiór gitary, inny odbiór jest tej muzyki, tego mood, w którym układamy na przykład muzykę do bhadżanu, jest bardziej zbliżony do takiego właśnie polskiego, jak się człowiek tu wychowywał, takiej melancholia pomieszana z historią Polski, z rozbiorami, z nieszczęściami, z wojnami. A w Stanach nie ma tego odbioru. W Stanach to dla niektórych brzmiliśmy. Raz prezydent Temple w Bostonie <clears throat> lata, lata temu powiedział Viryavanowi, że grasz jak Jimi Hendrix. <laughs> Totalne zaskoczenie. My tutaj staramy się wprowadzić
Przepraszam.
No.
mood na tampurze, tak, grasz jak Jimi Hendrix.
Na tampurze.
I to nie wiadomo.
Ale grasz na tampurze jak Jimi Hendrix, czy jak Jimi Hendrix na tampurze?
<laughs>
Nigdy nie zrozumiałem tego komentarza.
Nie wiedzieliśmy, czy to był komplement, czy to było, słuchajcie, już nie grajcie tu więcej. <laughs> Ale ogólnie jest jakie. Także wiemy o tym, że Pan Kryszna spełnia nasze życzenia wszystkie i, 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 i jesteśmy tutaj, żeby właśnie podzielić się naszą muzyką i, i tym, co przez lata żeśmy ułożyli. I tak akurat się złożyło, że ja w ogóle planowałem być w tym roku, zresztą prawie jak co roku w, w Indiach, w Kartik, ale z teściową jest troszkę nie bardzo i żona mnie poprosiła, żebyśmy raczej przyjechali do Polski. No i w sumie ja powiedziałem, okej, good, jedziemy do Polski, ale musi być Kartik Mood. Także, także i, i, i do, do
Czyli Indie są w Krakowie na falowej.
A.
tego stopnia, że wysiadłem z, z samolotu i ten zapach jesieni, bo ja od osiemdziesiątego pierwszego roku nie byłem w Polsce w, od, w takim czasie jesieni, prawda? W ogóle bardzo rzadko przyjeżdżałem, teraz częściej trochę. I ten zapach tego powietrza, tych liści i, i samochody, ulice, i to mi strasznie Indie y, przypominało. I do tej pory. I byliśmy u, u, u Dayala, tam gdzie on mieszka, i też ten widok z okna, taki mur i za tym murem jakieś pole orne, no dosłownie <laughs> Indie. Taki, także jest bardzo fajnie. Cieszymy się, że są devotees w Polsce i że można przyjść i powiedzieć Haribol i usłyszeć Haribol. <laughs> Także jest bardzo fajnie. Tylko trzeba temple w Krakowie jakąś taką, przynajmniej małą, bo jednak do temple jest łatwiej przyjść niż do kogoś do mieszkania. Prawda? Czy festiwal urządzić, czy coś. Bo tak jak w, we Wrocławiu, fantastycznie. I ten...
Tam mieszkanie powstaje, jak świątynia, tam mieszkanie powstaje.
Proszę? <clears throat> No właśnie.
Po swojej stronie.
Może złożymy się i odkupimy od Bawatiga ten domek i przeburzymy ściany, więcej zrobimy świątynię.
Watiga, słyszysz?
No właśnie.
Baba, nie wystrasz się!
Sprzedaliśmy twój dom. Sprzedaliśmy twój dom.
Jest pomysł, żeby odkupić twój dom i przerobić go na świątynię.
No, może w przyszłym roku się da to zrobić, jak, jak stacja będzie mój.
Nie.
Coś stroiłeś?
Jesteś na stronie.
Dobrze. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Jest jeszcze inna historia o powstaniu wzgórza Govardhana i dotyczy Hanumana i pana Ramachandry. Więc kiedy Hanuman dźwigał wielkie kamienie do budowy mostu, który miał połączyć Indię z Lankami, Hanuman dźwigał olbrzymi głaz Govardhana z Himalajów. Kiedy przelatywał w pobliżu Govardhany, dowiedział się od Nala i Nily, którzy byli głównymi inżynierami tego mostu, że budowa została ukończona i więcej kamieni już jest nie potrzeba. Więc Hanuman umieścił wzgórze Govardhana we Vraja Mandali. Hare Krishna.